Is amazing. Uh, he jumps always on a high level, and it's um, amazing how his jump he jumps in the moment, and um, just great.
Jest niesamowity. Skacze wciąż na bardzo wysokim poziomie. Jest obecnie największym mistrzem. Jest po prostu wspaniały.
Uh, how would you describe your fight with Adam during the whole season?
Jakby pan opisał swoją rywalizację z Adamem Małyszem w tym sezonie?
<laughs> Uh, most time he, he was better than me. I I could beat him in uh, in a few competitions, and but I'm I'm satisfied with my season.
Z nas obu okazał się lepszy. Udało mi się wygrać z nim w kilku konkursach. Jestem zadowolony ze swojej postawy w tym sezonie.
I I could defend the um, world championship title in the team and in the uh, individual competition, and I'm very satisfied with my season.
Udało mi się przecież obronić tytuł mistrza świata w drużynie i indywidualnie. Jestem naprawdę bardzo zadowolony, ale Małysz skakał w tym sezonie niewiarygodnie dla nas daleko.
But um, he is he jumps on such a high level, and it's nearly <laughs> unbelievable.
I jestem zadowolony, bo walczyliśmy naprawdę na wysokim poziomie.
Risto, one question. What's your opinion about uh, Adam Małysz?
Risto, jedno pytanie. Jaka jest twoja opinia o Adamie Małyszu?
It's absolutely great.
Jest wspaniały.
I can't say anything. It's so great.
Co mogę powiedzieć? Po prostu genialny.
Tell me what's the difference between Adam Małysz and other jumpers?
Jaka jest różnica między Adamem Małyszem a pozostałymi skoczkami?
Mm, I don't know. Maybe his feeling is better.
No nie wiem. Może lepiej się czuje, myśli tylko o tym, by jak najdalej skakać.
Uh, his uh,
Może to jest właśnie to.
uh, he's think he's not thinking anything. He's only jumping, and maybe that's it.
If you could tell me what's your opinion about uh, Adam?
Powiedz, jaka jest twoja opinia o Adamie Małyszu?
Yes, now this moment the best jumper in the world, and <laughs>
Obecnie jest największym mistrzem na świecie. Może uda nam się go pokonać kiedyś.
maybe maybe we could uh, beat him this time or next time, but it's very hard to beat him now because he's so in a good shape and he's the best.
Nie tym razem, to następnym. Ale jest bardzo trudny do pokonania. Jest po prostu mistrzem.